Panie prezesie, podczas dzisiejszej konferencji prasowej powiedział pan, będę mówił o rządach Jarosława Kaczyńskiego. Czy to znaczy, że pana zdaniem Beata Szydło nie ma realnej władzy w Polsce?
Znaczy ważne jest, kto, kto udziela tych rad temu, kto ma władzę. I były czasy, kiedy była monarchia absolutna, a rządził kardynał Richelieu, prawda, który formalnie władzy nie miał. <laughs> Także yy, różnie może być. Ja mówię o rządach Jarosława Kaczyńskiego, yy, który jest, powtarzam, genialnym taktykiem i świetnie rządzi, obejmuje władzę. Przecież ten człowiek w ciągu tych stu dni opanował rząd, opanował telewizję państwową, opanował radio państwowe, opanowuje właśnie spółki państwowe, sparaliżował Trybunał Konstytucyjny całkowicie. A także, także ma w tej chwili absolutną pełnię władzy. Teraz jest pytanie, czy Jarosław Kaczyński wie, co z tą władzą chce zrobić. Otóż nie ma jasnej wizji państwa. Jarosław Kaczyński ma wizję taką gdzieś pomiędzy Drugą Rzeczpospolitą a, a Gomułką mniej więcej, powiedzmy. Takiego zdaniem powinna wyglądać gospodarka państwowa. No i on tutaj no, nie bardzo wie, jak to zrealizować. Jego minister gospodarki, pan Morawiecki, ogłosił jakiś zupełnie absurdalny program tam pięciu, pięciu palców czy pięciu punktów, czy coś takiego. Coś takiego, także.
Politycy Prawa i Sprawiedliwości mówią wciąż, że owszem, nie udało się zrealizować wszystkich obietnic przedwyborczych, które były zaplanowane na te pierwsze sto dni, natomiast tempo pracy jest najbardziej intensywne od osiemdziesiątego dziewiątego roku i to jest na razie, na razie najlepszy rząd.
Tak, rząd, rząd rewolucyjny we Francji bardzo sprawnie obcinał głowy ludziom, ludziom przez, przez pierwsze sto dni swojej władzy. Więc to prawda.
Kwestia ustaw to jedna, ale Prawo i Sprawiedliwość, konkretnie pani premier Szydło w swoim expose zapowiadała także odpolitycznienie mediów, dekomunizację Polski, skończenie z kolesiostwem. Jak pan uważa, udało się te postulaty zrealizować?
No wszystko zależy, co się rozumie przez dekomunizację. Jeżeli ja mówię, że gospodarczo PiSowi jest bardzo blisko do towarzysza Gomułki, no to trudno nazwać to dekomunizacją, tylko raczej przeciwnie. Prawda? Jeżeli za komuny był minister, znaczy prokurator generalny był porządkowany rządowi, udało się to z tym skończyć teraz, i teraz znowu wracamy do sytuacji, w której prokurator wykonuje polecenia rządu, czy stał się polityczny, no trudno mówić o odpolitycznieniu, <laughs> jest dokładnie, dokładnie przeciwnie. Także niestety, niestety, ale krytycy, krytycy PiSu podnoszą te wątpliwości, ja je podzielam i, i jeszcze raz ostrzegam. Póki tym wszystkim rządzi Jarosław Kaczyński z tylnego siedzenia, to możecie Państwo być bezpieczni, bo jest to polityk konserwatywny, staromodny i on nie każe ludzi mordować na ulicach. Natomiast gdyby, nie daj Boże, coś mu się stało, to za nic nie ręczę, za nic nie ręczę, gdyby ta machina, totalitarna machina, która się utworzyła, wpadła w ręce kogoś innego niż, niż polityk starej daty, umiarkowany i tak dalej. Módlmy się o zdrowie prezesa Jarosława Kaczyńskiego.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.